Cześć i czołem, tu Sztygrys, szlachetny tygrys, a dla przyjaciół szkaradny dziobak. Skomentuję teraz grę z IGLO z grupy F. Czarnymi grał mikoboc, a białymi Labda. Gra stosunkowo interesująca, natomiast jednak była tutaj przewaga czarnych przez większość tego meczu. Tak bym to nazwał. No ale i tak interesująco. Tutaj białe zagrały tenuki i to ma sens. Generalnie o wiele łatwiej nam zagrać tenuki niż po tym ruchu. Po tym ruchu kontynuacja w C5 jest jeszcze mocniejsza. Natomiast jak zagramy ten ruch i zagramy ten ruch i białe zagrają tu, jeszcze jest jakiś potencjał na walkę. Można to na przykład sobie przeciąć, stworzyć jakiś kształt, przeżyć sobie w sentę w rogu, a to zawsze będzie jakaś słabość na przyszłość. Więc istnieją opcje, istnieją możliwości. <clears throat> Później poszło Joseki. Joseki jest jak najbardziej poprawne, bo jest na pustej planszy, więc nie ma dużego znaczenia, które wybierzemy. Trzeba tylko mieć jakiś plan na potem, na to, co się stanie później. Jednym minusem jest to, że czarne stworzyły sobie kształt, który jakby ma potencjał, żeby stworzyć coś u góry większego. Natomiast u góry mamy komoku i w takim nieprzyjemną stronę zwrócony. Nie jest nam łatwo zacząć tworzyć tutaj po górnej stronie. Jest to pewien problematyczne. Pewnym sposobem czy ruchem, który ja lubię grać, jest zagrać wysokie. Jeżeli przeciwnik spróbuje wziąć róg, co się często zdarza, zagrać sekwencję prowadzącą do lawinowych joseki. Tutaj ważne jest to, że zazwyczaj chcemy mieć taką drabinkę, która się akurat rozbija o ten kamień. To znaczy się, jeżeli zagramy lawinkową wariację tu, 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 to chcemy móc teraz przeciąć. I tutaj jest taka drabinka, o taka, i jakoś tak się szczęśliwie zdarza, że jak ją poprowadzimy tak, to ona powinna zawadzić o nasz hoshi, chyba że ja tutaj... A może źle policzyłem? Nie, no dobrze policzyłem, wszystko jest dobrze. Czyli nie ma tej drabinki dla białych. I można zagrać tę sekwencję. I tutaj już będą bardzo różne skomplikowane joseki. Jeżeli chodzi o ten ruch, to można zagrać tu i tutaj będzie na przykład taka walka. Bo ja będę musiał jakoś odwrócić do rogu. I mamy jakąś możliwość walki na zewnątrz, no ale jako że mamy jakieś kamienie u góry, to ta walka nie jest dla nas straszna. Nie boimy się jej.
W grze czarne podeszły po prostu spokojnie, no niestety to sprawia, że u góry nie będziemy tworzyć. Myślę, że czarne planowały zagrać ten ruch i stworzyć coś po lewej stronie, więc uznały, że sobie po prostu podejdą. Na nieszczęście dla czarnych białe natychmiast zagrały ten ruch w C6, jest to dobra decyzja. Swoją drogą czarne też zignorowały, nie dograły tutaj Joseki, to jest normalny ruch, co byłoby jak najbardziej w porządku. Natomiast też łatwiej zignorować, jeżeli mamy ten tygrysią paszczę. Jeżeli mamy ten ruch, to kamienie są trochę cięższe, częściej chcemy dogrywać. Natomiast jeżeli mamy tygrysią paszczę, tutaj są możliwości, można zagrać o wiele lżej. Jeżeli zagramy tenuki, a przeciwnik zacznie nas atakować, to nie musimy ratować wszystkich kamieni, możemy na przykład oddać część z nich. Jest nasz kształt troszeczkę bardziej elastyczny. Na razie czarne próbują otoczyć białe w rogu. Kosumi tutaj, Shusaku Kosumi jest znane z tego, że nie jest to łatwy kształt do zaatakowania, jest to dość solidne. Ale pomaga to, że czarne zagrały tutaj też swoje Kosumi. Też mają solidny kształt. Ok. Czarne zabierają białym potencjał i białe inwadują. I ta inwazja mi się nie podoba. Dlaczego mi się nie podoba? A nie podoba mi się dlatego, że tworzy nową słabą grupę. Czarne tak naprawdę nie mają więcej niż jednej grupy słabej, jest to ten kamień. Tak? Więc zadanie czarnych to będzie po prostu rozdzielić te dwie grupy i uciec do centrum. I czarny znalazł idealny ruch, żeby to zrobić, to jest po prostu Kosumi. Jeżeli zagramy Kosumi, to tych kamieni już się, czy tych grup nie można już połączyć. Jak nie można ich połączyć, no to wtedy białe mają problem. Ciężko uciekać dwoma grupami naraz. Białe nie próbowały tego robić. Nie wiem, czy to była próba połączenia, czy nie, ale ostatecznie poszło tak, że poświęciliśmy ten kamień u góry, a przeżyliśmy naszą grupą, mniej lub bardziej. No i to nie jest idealny rezultat, dlatego że niepotrzebnie ten kamień w J16 tam kładliśmy. I teraz w bardzo taki bezpośredni sposób oddaliśmy czarnym tam teren. To, co moglibyśmy robić, to po prostu zagrać od tych kamieni, które są słabe, wzmocnić się na przykład tak. Co prawda czarne by mogły to dograć i wygląda to jak potencjalnie teren, ale jeszcze jakieś tam wejścia są możliwe na przyszłość. No i coś za coś. Teraz będziemy mogli dalej kontynuować naszą grupą. Ciekawe jest w ogóle na przykład, czy cięcie tutaj jest w jakiś sposób sensowne. Możliwe, że można je zagrać. To trzeba by jeszcze policzyć. Na razie wyszło łatwo dla czarnych. No i kontynuujemy.
Tutaj białe bardzo nieopatrznie dały czarnym dokończyć joseki. Jeżeli zagramy w ten sposób, czarne mają kształt idealny, taki jak jest w joseki. To troszeczkę za łatwo. Chciałoby się tym białym kamieniem zagrać albo coś w okolicach tego miejsca, gdzie czarne by chciały grać, albo ewentualnie tutaj, żeby uderzyć taki słaby punkt tego kształtu i spróbować te czarne kamienie zaatakować. To byłby taki podstawowy pomysł, żeby tutaj zrobić. Te kamienie są dość lekkie, ale wciąż można próbować je atakować jak najbardziej. Tu wyszło troszkę za łatwo dla czarnych. Czarne dotknęły z dobrej strony. W tej sytuacji, jak mam takie podwójne kakari, można dotknąć z tej strony albo z tej. Może być to trochę nieintuicyjne, ale zawsze dotykamy nie z tej strony, z której chcemy tworzyć. Czarne chcą tworzyć na dolnej bandzie, na dolnym brzegu, więc dotykamy z drugiej strony. Pozwoliło to czarnym dostać taki kształt, który co prawda aż tak dużo rogu nie bierze, ale ma potencjał na to, żeby ten dół otoczyć. Białe dograły, czarne dograły duży punkt. Oba punkty są dość duże. Teraz białe inwadują, ale inwadują w taki trochę dziwny sposób, taki, który pozwala czarnym się połączyć. Jeżeli czarne zagrają tutaj, to się połączą. Nie wydaje się to jakimś tam najlepszym ruchem. Ciekawym pomysłem byłyby inwazje tego rodzaju. To jest ten punkt słabości. Czarne jak chcą rozcinać, to jakoś tutaj zejdą. No, z tym ruchem jest ten problem, że tracimy trochę w rogu, no ale w zamian możemy zacząć tutaj walkę. Możliwe, że było to do zagrania. W grze czarne pchnęły najpierw, a później po prostu skoczyły, zostawiając ten kamień po lewej. Ma to sens. Po prostu łapiemy ten kamień, a tamte mają sobie jakoś poradzić. Traktujemy je lżej. Widzę, że białe mają tendencję do tworzenia wielu grup słabych i zazwyczaj nie jest to dobry pomysł. Im więcej mamy słabych grup, im więcej walk zaczniemy, tym trudniej będzie nam wszystko uratować. Tutaj już mamy jedną słabą grupę. Tutaj jak będziemy uciekać tym kamieniem, to będziemy mieć drugą słabą grupę. I wydaje się, że czarne grając gdzieś tutaj w okolicach, albo tu, albo tu, łatwo te grupy rozetną. No i wtedy się okaże, że czarne się połączą ze sobą, a białe będą mieć więcej problemów niż czarne, bo będą mieć dwa problemy, a czarne będą mieć jeden. To będzie trudna sytuacja do opanowania. W grze trochę tak się zdarzyło, tylko że czarne w ogóle nawet łapią ten kamień, mniej więcej zamykają, więc już tu nie jest problem. I niepotrzebnie zagraliśmy kamień, który i tak został zbity.
To jest próba takiego jakiegoś łączenia, ale łączenia tego nie ma. Czarne dostały po prostu trochę dodatkowego terenu. Bardzo mnie zaciekawiło, że czarne zagrały tego ruchu, który wydaje się, że być za darmo. Natomiast faktycznie jest tak, że on coś traci i zaraz sobie zobaczymy co. Na razie czarne tutaj próbują wychodzić. Tej wymiany nie do końca tutaj rozumiem, przyznam, czy była potrzebna do czegoś. Ale teraz czarne chcą zagrać w tę stronę. I teraz mogą za darmo dostać Atari na ten kamień, co jest jakąś wartością, więc w pewien sposób rozumiem, dlaczego nie zagraliśmy tego ruchu. Chociaż jakbyśmy zagrali ten ruch i ten, to też nie byłoby chyba jakiejś tragedii. Szczęśliwie udało się czarnym połączyć. To trochę wyglądało, jakbyśmy byli tutaj rozdzielani przez białe, ale ostatecznie połączenie zostało zachowane. No i co? I teraz tak naprawdę walczą dwie grupy, tylko jedna z nich jest bardzo bezpieczna, a druga taka jest jeszcze w problemach. Czarne raczej powinny sobie poradzić. Mają kolegów u góry i po lewej, a białe, no zobaczymy. Zobaczymy, jak się zdarzy. Przede wszystkim czarne rozdzielają tą grupę. Bardzo rozsądnie. I teraz wracamy do otaczania terenu. Ale to otaczanie terenu jest, trzeba pamiętać, że ta walka jeszcze się nie skończyła, że mimo, że obie grupy są w miarę uciekły, to coraz bliżej się też zbliżamy. Ten ruch nie tylko tworzy teren u góry i pozwala nam potencjalnie wejść w prawy, to w przyszłości sparowany z takimi ruchami jak ten, jak ten, stworzy, zaatakuje białe, otoczy białe, ale też stworzy, zamknie ten teren u góry, więc mamy tutaj potencjalną mocną kontynuację. I to się dokładnie stało. Czarne co prawda zagrały ruch K12, a nie L12, ale myślenie jest to samo, tak? Domykamy nasz teren przy okazji naciskając na białą grupę. Może nawet pozwolimy białej grupie się połączyć z kolegami, tak? Jeżeli my w zamian dostaniemy kamienie, które są nam przydatne, to będzie to pewnego rodzaju sukces. Tak się tutaj trochę zdarzyło, były tu jakieś tam interesujące wymiany, ale ostatecznie dokładnie tak jest. Czarne mniej więcej domknęły ten górny teren, przy okazji też łącząc swoje kamienie tutaj z kolegami, a białe mają stosunkowo łatwe połączenie ze swoimi kolegami. Wszyscy są razem ze sobą połączeni, jak wspaniale. Jeszcze była tutaj próba białych przeżywania, ale raczej nieskuteczna. Czarne powinny złapać te kamienie. Chociaż tego ruchu też nie do końca rozumiem. I tego też. G2 nie wygląda jak ruch, który byłby dla nas konieczny. Nie wygląda jak konieczny ruch, chyba że próbujemy przeżyć tą czarną grupą już tak definitywnie. To może o to chodziło.
No i zła wiadomość dla białych jest taka, że brakuje trochę terenu. Czarne bardzo dużo tego terenu otoczyły. Te kamienie są martwe, więc tu jest dużo terenu, tu jest dużo terenu i tu jest dużo terenu. Białe mają głównie ten teren po prawej, trochę tam na dole po lewej i minimalnie trochę u góry i tego brakuje. Teraz trzeba będzie zagrać coś takiego trochę szalonego. I białe to próbują robić. Co prawda nie są to sekwencje, które działają, ale szanujemy takie próby, no bo trzeba sobie zdawać sprawę, że czasem trzeba próbować. I to próbować rzeczy, które nawet nie wydają się stuprocentowo skuteczne. I tak to dokładnie czarne robią. Jeszcze, znaczy białe robią. Tutaj czarne znalazły jeszcze ładną sekwencję, która zabrała dodatkowy teren. No i teraz to już tak naprawdę nie ma nawet o co walczyć. Czarne zabijają białe wszędzie i doprowadzają do końca tę grę. Solidna gra ze strony czarnych. Jeżeli chodzi o białe, troszeczkę za dużo tej takiej agresji. Widzę taką waleczność, ale wydaje się, że tworzenie miliarda grup to nie jest najlepszy pomysł, szczególnie słabych. Szybko tutaj podsumowanie. Tu jest pierwszy moment, kiedy tworzymy dodatkową grupę, kiedy mamy już jedną słabą. Jak mamy jedną słabą, to tworzymy drugą, to mamy już dwie i teraz jak nas przeciwnik rozdzieli, a to Kosumi bardzo ładnie je rozdziela, to jest problem. Tutaj czarne nie dokończyły joseki. Bardzo często pewnym sposobem ukaranie jest zagrać właśnie tam, gdzie czarne by chciały mieć kamień. Czarne by chciały mieć kamień rozszerzający, więc zablokujmy. Czy to w ten sposób, czy ten. Sprawmy, żeby ta grupa nie była do końca bezpieczna. Jeżeli co prawda zagramy ten, jest duża szansa, że czarne zagrają w ten sposób. Tak jest, ale w zamian dostaniemy jakiś atak na tę grupę po lewej, więc to nie będzie za darmo. Tu ważne, żeby dotykać z tej strony, z której nie chcemy tworzyć, czyli nie dotykamy z tej, tylko z drugiej. No właśnie, i tutaj jest trochę ta kolejna inwazja. Tworzymy kolejną grupę. Ten kamień już możemy traktować jako poświęcony kamień, ale mimo wszystko może warto by było po prostu go wyciągnąć. Trzeba przyznać, że jeszcze jakieś potencjalne słabości tutaj w postaci cięcia mogą ewentualnie istnieć. Czarne będą musiały na to uważać. A jak inwadujemy, to takim punktem kluczowym w tym kształcie jest H3. Przypominam.
To właśnie kolejny raz białe stworzyły dwie grupy. Czarne może nie pograły tego jakoś idealnie, wydaje się. Na przykład ten skok możliwe, że był troszeczkę chciwy. Ale wszystko wyszło ok dla czarnych. Czarne zdobyły teren i teraz tylko jedną grupę, którą muszą się zająć. Tą grupą się zajęły czarne. Białe wyskoczyły, no ale to nie ma znaczenia, kiedy czarne mogą po prostu brać punkty i wygrać tę grę na punkty. Tak się zdarzyło. Fajnie, że próbowaliśmy i w sytuacji, kiedy przegrywamy, no to warto spróbować iść na całość, zagrać jakąś sekwencję, która naprawdę może coś zmienić. Może z lekką pomocą przeciwnika. Więc rozumiem, dlaczego tutaj próbowaliśmy i to powinniśmy robić. No ale jak to się nie udało, to już troszeczkę było pozamiatane. Tyle ode mnie o tej grze. Ciekawa, waleczna gra, ale może nie powinna być aż tak waleczna. Spróbujmy czasem zagrać po prostu spokojniej. Wtedy nie będziemy mieć tyle problemów i będziemy mogli inwadować wtedy, kiedy to naprawdę przynosi jakiś efekt. W szczególności najlepszy sposób na inwadowanie to taki, żeby stworzyć też przeciwnikowi słabą grupę. Jak my mamy jedną słabą grupę i przeciwnik jedną słabą grupę, to zazwyczaj jest ok i coś z tego zyskamy. Dzięki i do usłyszenia kolejnym razem.